Jeden chleb, co zmienia się w Chrystusa ciało, z wielu ziaren pszenicznych się rodzi, co się krwią Chrystusa stało, z soku wielu winnych gron pochodzi. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Jak ten chleb, co złączył złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. O pasterzu, zgromadź w jednej swej owczarni zabłąkane owce, które giną. Jeden Kościół zbierz na nowo i przygarnij, byśmy jedną stali się rodziną. Jak ten chleb, co złączył, niech miłość złączy nas ofiarna. Jak ten kielich łączy kropel wiele.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali.
Błagamy Ciebie, Święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryja. Niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja.
Świat wie, że ja cię kochałem, ty byłaś dla mnie największy.
Właśnie się dożyna.
Świat wie, że ja cię kochałem, ty byłaś dla mnie. Świat wie, że ja cię kochałem, ty byłaś dla mnie. Świat wie, że ja cię kochałem, ty byłaś dla mnie.
Ten świat wie, że ja cię kochałem, ty byłaś
Z kół zagórskich za przygotowanie dzisiejszej uroczystości, obsłudze panu dyrektorowi Edwardowi Mące i wam, kochani, wszystkim za obecność, za uświetnienie naszej uroczystości. Bardzo serdecznie dziękuję. Szczęść Boże!
Do tych podziękowań i ja się dołączę. Pan burmistrz już dużo tu powiedział, wszystkim dziękuję. Ja również serdecznie dziękuję paniom za wytrwały trud, jaki dzisiaj zrobiły na tym słońcu. Jedna z pań tu troszkę zafałszowała, ale to jest nic, to jej przebaczamy. Dziękuję za zaszczyt, żeście mnie wybrali na gospodarza dzisiejszych powiatowych dożynek. Serdecznie dziękuję.
Otwórz, otwórz, panieneczko,